1 września w parafii Podwyższenia Krzyża Świętego w Łukowie oraz na cmentarzu Świętego Rocha miały miejsce łukowskie obchody 82. rocznicy wybuchu II wojny światowej. Uroczystości rozpoczęły się mszą świętą w intencji żołnierzy i ludności cywilnej, ofiar września 1939 roku.
Chłopi i żołnierze.
Po mszy Łukowski Ośrodek Kultury zaprosił na krótką część artystyczną w wykonaniu Julii Semczuk oraz Macieja Radomyskiego z Teatru Poezji.
Polsko, odezwij się, Polsko! Gdy w boju padnę.
Swój wiersz odczytał również Jan Janusz Jastrzębski.
Lato było piękne tego roku.
I tak śpiewali: ach to nic, że tak bolały rany, bo jakże słodko teraz iść na te niebiańskie polany.
A na ziemi tego roku było tyle wrzosu na bukiety.
W Gdańsku staliśmy tak jak mur, gwiżdżąc na szwabską armatę. Teraz wznosimy się wśród chmur, żołnierze z Westerplatte. I ci, co dobry mają wzrok i słuch, słyszeli pono, jak dudni w chmurach równy krok morskiego batalionu.
I śpiew słyszano taki.
By słoneczny czas wyzyskać, będziemy grzać się w ciepłe dni na rajskich wrzosowiskach.
Lecz gdy wiatr zimny będzie dął i smutek krążył światem,
W środek Warszawy spłyniemy w dół. Żołnierze z Westerplatte.
żołnierze z Westerplatte.
Biskup Sołtyk przeciwstawił się zaborczej przemocy, więc wywieźli go zaborcy karocą wśród nocy na zesłanie, na zesłanie, niech tam biskup pozostanie. Ksiądz Ściegienny, wierny Polsce był we dnie i w nocy, Złotoksięgę propagował, był wrogiem przemocy. Na zesłanie, na zesłanie ksiądz skazany za przesłanie. Ksiądz Stanisław Brzuska, na Podlasiu zrodzony, za udział w powstaniu został powieszony. To już nie zesłanie, to było konanie. Ksiądz Skorupka z krzyżem w ręku ochraniał nim braci, ugodzony wrażą kulą młode życie stracił. Na wieki zostanie jego dokonanie. Ojciec Kolbe oddał życie, dokonał wyboru, w bunkrze śmierci zginął w chwale i glorii honoru.
Jest dlatego święty, że był nieugięty. Władysław Gurgacz, młody jezuita, kapelan Podhala, oddał swe życie, bo kochał górali. Śmierć kapelana Radomia, księdza Romana Kotlarza, z rąk rodzimych sprawców smuci i przeraża. Popiełuszko Jerzy, ten od swoich zginął. Bóg go umiłował, wierności dochował. Księża bracia Zych, Niedzielak, Suchowolec byli wzorem ofiarnych i biblijnych owiec, oddali swe życie, mordowani skrycie. To są polskie dzieje, smutne i bolesne. Takie były dawniej, takie są doczesne.
Po mszy delegacje miasta oraz posła Sławomira Skwarka złożyły wieńce i zapaliły znicze na grobie Franciszka Maklakiewicza, polskiego kompozytora, który po wybuchu II wojny światowej bronił linii kolejowej Łuków-Dęblin i został ciężko ranny, obsługując karabin maszynowy w okolicach Gołaszyna, a następnie na wskutek odniesionych ran zmarł w łukowskim szpitalu.
Prezentuj broń!